Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj trzy słowa o pontonie. Oczywiście jest, jest, jest Michał, nie wiem czemu taki, co taki zadowolony?
Witam, cześć, trzymajcie. Jestem. <laughs> Bo zaczynamy wędkowanie.
A, ale to nie ten film, bo chciałem o pontonie powiedzieć trzy słowa.
A, o pontonie.
Tak, wędkowanie będzie w następnym odcinku, a tu parę słów o pontonie, bo się parę osób pytało, jak się sprawuje Maverick. Michał, jak się sprawuje Maverick?
Dobrze. Ma parę wad, jak i zalet.
No właśnie, o tych wadach i zaletach sobie opowiemy, a na razie dane techniczne.
Dane techniczne cztery osiemdziesiąt długości, metr dziewięćdziesiąt szerokości.
Metr dziewięćdziesiąt szerokości, dokładnie.
Tak jest. Średnica balona ma czterdzieści centymetrów.
Tak, i powiem Wam, moi drodzy, że tutaj yy, pływaliśmy nieraz w trzy osoby i spokojnie można sobie tu w trzy osoby yy, łowić. To jest na pewno zaleta i plus. Mm, no i ogólnie ponton jest spoko. Większość plusów, ale zacznijmy ogólnie. No to są właściwie jego plusy, prawda?
No plusy to jest wielkość, łatwość zwodowania i, i, i w jedną i w drugą stronę.
Tak. Jest leciusieńki.
Jest, jest leciusieńki.
Jest leciusieńki, oczywiście to jest też kwestia fajnej przyczepy, ale można go wciągnąć w jedną osobę na przyczepę na pełnym luzie.
No. No osobę, spokojnie.
Co jest minusem, to na pewno to, że jest mniej sterowny, bo jest długi, bo jest to jednak kawał pływadła. Na pewno minusem jest to, że jak wchodzimy w ślizg, to podłoga się trochę łamie, on tak siada.
On tak siada, tak.
No,
No silnik potrafi trochę powietrza złapać.
to fakt.
Przy, przy jakieś większe obciążenie pontonu wtedy, wtedy jest to lepiej. A jak dwie osoby są tylko, to potrafi aż go wyrzucić. Po prostu powietrza łapać. No.
Ale nie ma co żałować na pewno, że, że taki długi.
Nie.
To jest fajne pływadło.
Nie. Wygoda. Lepiej wolniej pływać, a mieć wygodniej.
Tak. Tutaj na pewno minus, to, to, to nam trochę odleciało, ale tutaj nam... Ym,
Producent powiedział, że to nie jest do, do, do ciągnięcia, do wciągania pontonu, więc zastosowałem.
tak, a my żeśmy wciągali.
A my żeśmy tym wciągali, więc stosujemy teraz, trzymamy się tego i na razie się to trzyma, więc nie.
To, to na razie nie odpada. To na razie nie odpada, jest gitara. Kolejny minus to jest... Tutaj, nie wiem, Michał, czy poczekaj, tą torbę zabiorę stąd.
Co?
O! Tutaj jest taki element jakby y, usztywniający pod balonem, z którego spadał...
O, te plastiki potrafią wychodzić.
Tak.
Te plastiki potrafią wychodzić, czyli natychmiast super glue użyć, podkleić, żeby, żeby nie przecięło, bo wielu osobom, wielu osobom już poprzecinało ponton, no i po prostu musieli kleić, więc bo nie zwrócili na to uwagę, a drgania i przy wożeniu pontonu i przy...
No. Musicie na to zwracać uwagę, aby to nie przetarło. Mhm. Ale to miałeś taką informację, tak? Ogólnie?
Tak, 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 że po prostu to poprzecinało i więc na to trzeba uważać.
Że coś takiego się działo. Tak, więc to jest, to jest ważne. No to, że nie można go tym wciągać, bo to się urywa, to mówię, to nie wiedzieliśmy.
Wadą jest rolka wciągająca kotwicę, bo jest bez łożyska, od razu się wycierają się, o tu widać, od razu się wycierają.
I się nie kręci.
To trzeba by po prostu przerobić własnym sumptem, bo tak producent robi i na to się nie poradzi.
Tak. Na pontony się czeka dosyć długo, bo płyną z daleka, więc to, to ciężko powiedzieć, czy to jest plus czy minus. Ale ogólnie chyba większość plusów, co?
Teraz na, te, teraz, teraz na wszystko się długo czeka. Ja jestem bardzo zadowolony.
Teraz na wszystko, tak. Tak.
Na pewno z niego nie zrezygnujemy, Sebastian, jedynie tylko dokupimy łódkę, żeby mieć wybór, gdzie chcemy pływać, ale ponton myślę, że w naszej bazie zawsze będzie.
No. Tak, do kwestii takich typowo desantowych, czy rzeka, czy taki szybki wypad, jest to wygodne. Tutaj jedna osoba, jak się pływa we dwóch, może się spokojnie przekimać, to też jest fajne.
Tak.
E, no, no mówię, no chyba, chyba więcej plusów niż minusów tak naprawdę. E, z tyłu, z tyłu nie ma drewna, e, nie ma drewna, więc to nie puchnie, a słyszałem, że się takie rzeczy dzieją.
To znaczy tak, minusem, minusem musimy sobie dorobić, jak echosondę mocujemy na przyssawkę. Musimy sobie dorobić, bo tu nie możemy, tu przystawka, no ale musimy niżej to zrobić, także to są takie dorobienie.
No ale to jest akurat, no, to jest taka kwestia. Tak, więc więcej plusów niż minusów i od razu wam powiem, nie jest to żadna akcja promocyjno-marketingowa. Kupiliśmy ten ponton ogólnie za gotówkę i <laughs> no i sobie nim pływamy. No jest spoko ogólnie. Jest spoko.
Silnik dwadzieścia koni spokojnie wystarcza, większego nie trzeba.
Więc no, dokładnie. Więc to wszystko, krótka taka recenzja i a no co, no a my na rybki. Na razie. Przypomniało mi się. Momencik, muszę wam coś pokazać. Po pierwsze, to tu są takie jakby komory, w których można sobie coś pochować.
Ala bakist.
A la bakisty, prawda? Tylko broń Boże, nie chowajcie nic, co nie może się zamoczyć, ponieważ to oczywiście przepuszcza wodę, więc nie wiem w ogóle, po co to jest zrobione. I co tu mamy? Coś tam sobie chowamy ogólnie. Co sobie chowamy?
Piwo.
Piwo możecie sobie schować, tylko etykietki wam pospadają od wilgoci.
Piwo może być. A i, i piwo może być mokre.
Piwo tak, piwo może być mokre. A następna rzecz, tak jesteście grubasami, takim jak ja, to nie siadajcie na tym tak na środku, bo to też połamiecie.
No to już jest na jednym z twoich filmów.
To tak, tak, to już ja już jedno połamałem, więc no tak abyście wiedzieli ogólnie. Szkoda, że te suwaki nie są no takie wodoodporne, no bo sam materiał
Ja myślę, że materiał też nie jest wodoodporny.
też nie jest, nie, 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 nie. Szkoda.